Nazywam się Tadeusz Kołtowski. Urodziłem się w roku trzydziestym dziewiątym, piątego września. We wsi Ozierna, powiat Zborów, województwo tarnopolskie. Mieszkałem pod lasem. To była kolonia polska. Parę domów było polskich. I oczywiście Ukraińcy również mieszkali tam. Ojciec mój nazywał się Kołtowski Wincenty, mama Franciszka Kołtowska. Był gospodarzem, prowadzili gospodarstwo rolne rodzice, <clears throat> zajmowali się hodowlą bydła, zboże siali. Powodziło się nieźle nam. siedemnaście hektarów mieliśmy ziemi, zwierzęta, którymi obrabialiśmy tę ziemię, duży sad ojciec posadził. Pamiętam. Rodzeństwo moje, <clears throat> brat Emil Kołtowski, Waleria Kołtowska, siostra moja. Ja byłem najmłodszy. Wszyscy, wszyscy Polacy przekazywali sobie wiadomości, że trzeba się wyprowadzać, a Ukraińcy nagłośnili to tym bardziej, że nie wyjeżdżajcie do Polski, krzyczeli. Do Polski, wasza jest tam Polska, tu jest Ukraina, to nasze ziemie są. I ludzie chodzili do gminy, do tej selrady ukraińskiej, brali dokumenty, paszporty Cały majątek, jaki zostawiali, pola, budynki, a wyjeżdżali do Polski. Bardzo dobrze pamiętam, kiedy wyjeżdżaliśmy. Wyjeżdżaliśmy na stacji. Tu kawałek drogi było. Może, nie wiem, może piętnaście kilometrów. Na stacji, kiedy przywieźli wagon, podstawili wagony. Tam oczywiście Ukraińcy już rozdysponowani, kto, gdzie, jak. Mieli dokumenty, listy takie. Kto gdzie się ma ładować. I tak krowy, ludzie, bydło, wszystko razem. Kiedy <clears throat> ojciec wyrobił dokumenty wszystkie na wyjazd do Polski, zostało jeszcze trochę siana, słomy, bo, bo mieliśmy bydło, dwie krowy, konie dwa, wóz, takie różne. I pojechał po to siano. Rano wstał, oczywiście z takim chłopakiem, jednym jeszcze z wioski następnej, Cybrów się nazywał, Cybrowo, ukraińska wioska. On tam kiedyś mieszkał, ten chłopak, osiemnastoletni. I za, wsiadł z, taty, z taty moim ojcem i pojechali. I już nie wrócił. Tam banderowcy go złapali i powiesili.
Matka, dowiedziawszy się tego, że ojciec zamordowany, bo ona nie wierzyła temu nigdy. To było w granicach dwóch tygodni między matką a ojcem. I babcia, babcia moja przychodziła i chodzili wszędzie, bo to lasy koło były. I szukali ich, i szukali go jeszcze. Jeszcze nie wierzyła. No mogła pójść tam, zobaczyć na to miejsce, kiedy babcia była prędzej. Ale mama nie wierzyła, nikogo już później widocznie nie było. Jego gdzieś pociągnęli do, przekopali czy coś, Ukraińcy. Pewnego razu przyszła mama do babci i mówi, że ona jednak będzie szukać. Babcia się nie zgodziła. Powiedziała, ty chcesz, to idź, a ja nie idę, bo oni ciebie jeszcze zamordują, zobaczysz. I mnie.
Kiedy mama pojechała z swoją sąsiadką, nie znam jej nazwiska nawet, to tam z powrotem na obejście nasze do sadu zrobiła zapas trochę drzewa. Trzeba będzie palić, dzieci były. Nazbierała. Wy, tak wywnioskowaliśmy z siostrą później, że musiała ta sąsiadka Ukrainka zawołać ją. Franka mówi, chodź, powiem ci, gdzie twój mąż jest. I ona poszła. Kiedy przyszła tam do niej, do domu, zamkli drzwi, tam już byli banderowcy, było wszystko ukartowane. Siedziała za stołem prokurator, tej sąsiadki córka, która wydała wyrok na matkę. Kara śmierci, mówi, dla ciebie.
Przyszła później siostra mamy, która była mężatka za Ukraińca. Przyszła i dzieci wszystkie trzeba gdzieś pozabierać. I już nie pojadą, mówię, do Polski. Najstarszego brata zabrał taki dalsza rodzina nasza do Polski, bo to już miał jedenaście lat, już mógł krowę paść, coś robić. On bezdzietny był. Z żoną zabrali go do Polski i przywieźli do Polski oczywiście. Siostry nikt nie chciał, bo była jeszcze mała. Mnie tak samo. Ale siostra, ciotka matki, siostra mówi do kuzynki, weź, mówi, tego najmłodszego i, i weź sobie krowę, bo ty nie masz krowy. I ta się zgodziła. Pomimo tego, że miała troje dzieci swoich, to i wzięła jeszcze mnie tam. I tam się chowałem.
Było różnie, więcej było złego, jak dobrego. Całą moją matkę, matką i ojcem to była krowa. Wiedziałem, że to jest moje. Przytulałem się do niej, do krowy. Płakałem przy niej. Kiedy ja już chodziłem do szkoły, z Ukraińcami oczywiście, i oni widzieli nieraz, moi koledzy, Ukraińcy, że ja jestem Polakiem. Naśmiewali się, Polaczek, Polaczek, Polaczek. Ja nie wiedziałem, o co chodzi. Co to znaczy. Pytam się kiedyś babci, mamy, cioci. Przepraszam, cioci, co to jest? Ona mówi, no bo wiesz, ty jesteś inny troszkę, ty jesteś Polak, a to oni są Ukraińcy, mówi, to wiesz. Aha, to tak, dopiero się dowiedziałem, że ja jestem Polak. Tak. Potem przyjechała moja kuzynka z Polski na urlop. To już było w lata, w lata pięćdziesiątych chyba. Przyjechała ta kuzynka i mówi do mnie tak: słuchaj, co ty tutaj robisz? Ty jesteś Polak. Ty powinien być w Polsce. Masz rodzinę w Polsce. Ty jedź do Polski. Wyrobiłem sobie dokumenty, że ja jestem, że już mam osiemnaście lat i mogę sobie jechać do Polski. Dowiedziałem się, że mam babcię w Polsce, stryjka, ojca brata, to znaczy Ciotki mam od ojca i w sześćdziesiątym, pięćdziesiątym siódmym roku, siódmym roku czy szóstym roku, ja już nie pamiętam nawet, chyba szóstym roku przyjechałem do Polski. Mówiła moja siostra dwa lata temu, kiedy jedna kobieta powiedziała jej, powiedziała jej, że tam pod lasem u naszej byłej sąsiadki yy, pani jedna jest bardzo chora. Ona się nazywała, jak się nie mylę, Dubiniak, ta kobieta. Bardzo chora jest. I chce się z panią zobaczyć, coś ma, coś ma do przekazania. I moja siostra pojechała do niej. Przyjechała rzeczywiście, leżała w łóżku, bardzo cierpiała, mówiła siostra. I ona mówi, wiesz co, czy ty mnie poznajesz? Siostra powiedziała, że tak, bo była starsza jeszcze ode mnie, nie? Mówi, w lesie chcę ci przekazać taką, taką interesującą, mówi, na pewno będziesz chciała zobaczyć, gdzie to jest. W lesie, mówi, tam jest dom taki, pod tym, z prawej strony tego dębu jest twoja matka pochowana i ojciec. I siostra poszła. Była zarośnięta trawą. Pojechała do domu. Wzięła kuzynkę swoją, naszą, ze sobą, męża siostra wzięła, Ukraińca zresztą. Mówił, kosy, sierp, łopaty. Przyjechali i tam zrobili grób. Grób, krzyż na tym miejscu.
I więcej nic. W perspektywie tego czasu, to czterdziesty piąty rok, czterdziesty szósty, to nie tylko moi rodzice, ale takich rodziców jest dużo, dużo, dużo więcej. Zginęli z rąk i Ukraińców, i innych nacji, ale ucierpieli, przede wszystkim ucierpieli ludzie, którzy tam mieszkali. Byli to sąsiedzi, byli to spokrewnieni ze sobą. Co mam powiedzieć? Przybaczcie. To jest ciężko. Ale przybaczę. Przybaczę. Niech ich Pan Bóg ma w swojej opiece.